Siemanko, witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj kosimy łąki. Brat wcześniej przyjechał już, robi trzecie okrążenie. Ja dopiero będę się rozkładał. Dobra. Ratacyjkę mamy rozłożoną. No i dobra, ja zakładam wałek. Nie bardzo wam nic, nie bardzo wam coś nagram, bo nie mam kabiny i tak nic nie będzie słychać. I tak, więc do zobaczenia później. Dobra. My już jesteśmy na podwórku. Potankowaliśmy ciągniki. Łącznie wykosiliśmy około czterech hektarów. Ponad nawet. No i co? I zaraz będziemy jechać zbierać. Tam już tata grabi, nie widać go. I my wyjeżdżamy za chwilę. Do zobaczenia. Dobra, chłopaki już wyjeżdżają. No, <laughs> trochę im poszło nie tak. Nie dogadali się. Jedziemy, zbieramy. Zaczynamy pierwszy pokos.
No i dobra, zaczynamy. Jak widzicie, u nas robimy trawę świeżo skoszoną, zieloniutką. Po prostu tak, tak nam lepiej odpowiada. Jest dla nas lepsza kiszoneczka. Sprzęt mamy, jaki mamy. Ale jaki mamy, takim pracujemy. Nie idzie to najgorzej. Nie wiem, czy mnie słychać. Mówię, nie idzie to najgorzej. To najlepiej też nie, ale nie ma co narzekać. Zawsze lepiej niż belki naszym zdaniem. Wychodzi i taniej, i szybciej. No i jak dla nas to praktyczniej. Pierwszą przyczepę już mamy. Braciak już właśnie zebrał. I lecimy na kopiec. Już mamy pierwszą przyczepę wyładowaną. Trawa jest w miarę ładnie pocięta. Wiadomo, to nie jest przyczepa nie wiadomo jakiejś klasy, żeby to było idealnie pocięte. Ale trawa jest poprzecinana, fajnie. Tak na około piętnaście centymetrów. No wiadomo, nie wszystko jest przecięte, ale jest dobrze. Dobra, bierzemy się za ugniatanie teraz. Dobra. M T Z, Gniew Stalina, Putin, ale jest u nas niezbędnym ciągnikiem na gospodarstwie, ponieważ bez niego byśmy mieli ciężko. Mały ma za małego tura. Nie wszystko nam podniesie, a M T Z dźwiga swoje ciężary. Jak na razie zero większych awarii w M T Z-cie. A mamy go już ponad pięć lat. Tur jest od około, około ponad cztery lata już mamy tura.
Do tura też nie mamy żadnych zastrzeżeń. Tur był yy, w Ułężu chyba robiony. Jak dobrze pamiętam. Teraz ta firma już nie produkuje. Oni tam chyba kontenery teraz robią. A już ładowaczy nie produkują. Ale jesteśmy bardzo zadowoleni z tego ładowacza. Nie ma z nim żadnego problemu. Nie było nawet żaden przewód nam nie pękł. Ni nic. No po prostu jest tak, jak powinno być. Nie ma bardzo luzów. Bardzo, no nie ma luzów, nie powyrabiał się w ogóle. Najgorsze to jest uformować pryzmę, a później to już leci. Tam sporo zabawy jest, ale, ale trzeba robić wszystko. Ja tam jestem już przyzwyczajony, czy kukurydza, czy kiszonki. Zawsze jestem na kopcu. Zawsze to rozgarniam, ugniatam. Brat zawsze zbiera lub wozi kiszonkę z kukurydzy, bo też wozimy tą przyczepą, bardzo fajnie idzie to. Jest pojemna, ma wałki dozujące i ten materiał jest bardzo ładnie rozrzucony po pryzmie. Wiadomo, tutaj jest trawa, to są większe kępki, jest ciężej, ale jak wozimy kukurydzę, to jest po prostu idealnie. Dobra, nie będę zanudzał, ja to sobie rozgarnę, ugniotę i widzimy się później. Jak widzicie, pryzma rośnie. Mamy już szósta przyczepka jest rozładowywana właśnie.
Kiszonka jest, jak widać, w miarę ładnie pocięta. Nie za długo, nie za krótko. Wiadomo, zdarzają się dłuższe kawałki, ale o, jak tutaj, ale jest, jest przecięta. Trawa jest fajna. Dobra, daj kawałek. Przyczepa bardzo fajnie, szybko rozładowuje, rozrzuca delikatnie. Jak widzimy, wszystko jest, nie jest długie. Wszystko jest poprzecinane fajnie. Daj do przodu. Dobra. Dobra. Już! I tak, tylko teraz rozrzucić. Musimy to trochę rękami rozrzucać, bo trawa się ciężko rozsuwa. Ale, ale jest fajnie. Jest fajnie. Jak na taką przyczepę tej klasy jest naprawdę fajnie. Jesteśmy na kolejnym kawałku. Kosimy kolejny kawałek, tam to już kończymy zbierać. Zostało nam może ze dwie przyczepy jeszcze. I w sumie tam to będziemy ogarnięte mieli, dlatego dokasujemy tutaj jeszcze kawałek, żeby dzisiaj jak najwięcej zebrać i żeby jak najmniej zostało na jutro.
Jutro nam zostanie około trzech hektarów. Siemano. Mamy już kolejny dzień. Wykosiliśmy znowu łąki. Zbieramy dalej. Mamy już dzisiaj w sumie dwie przyczepy przywieźliśmy. <coughs> Kopiec już ładnie rośnie. Ogólnie przywieźliśmy dwadzieścia dwie przyczepy. dwadzieścia wczoraj. I dzisiaj już dwie. I lecimy po kolejne. Jesteśmy już na łące. Pewno słabo słychać. Przyczepa dosyć głośno chodzi. Jak widzicie, Władek przy grabiarce. Ciężka łąka do zbierania, bo klinowata. Tam obok już zebraliśmy. Tutaj jeszcze trochę jest dużo zakrętów. Trochę niewygodna łąka, ale co zrobić. Ważne, że trawa tutaj z boku jak tam raz była ładniejsza, tutaj trochę gorsza, ale nie ma tragedii. Zobaczymy, ile nam pokaże. Jeżdżę trójką na pierwszym zakresie. No wiadomo, ta przyczepa nie jest nie wiadomo jaka. Trzeba uważać, żeby jej nie zapchać. Pod, podbierak lubi się zapchać. I później ciężko jest ją yy, uruchomić z powrotem. Dobra. Jedziemy, tam jeszcze mamy dwa wałeczki. Dwa, trzy nawet chyba. Jak mówię, to wcześniej zebraliśmy. Obydwie. Wszystko to dzisiaj kosiliśmy, że mamy jedną taką mniejszą do zebrania. Tam jest nieduża trawa, bo to taka łąka torfowa. O, nawet pięć wałeczków. Torfowa jest tamta łąka i ta trawa jest taka... No zimnica tam jest po prostu i ona tak nie rośnie. Tutaj też nie była za duża, ale tam dalej jest gorsza. I tam jest mokro. To zbieramy co, co lepsze w kopiec. A co gorsze, to później będziemy belować w siano. Dla krówek zostanie.
Jak widzicie, trochę jest zabawy. Przyczepa ma przywąstki trochę podbiera. I, i, i trzeba się ładnie ustawić, żeby w sumie łącznie zbierzemy około ośmiu hektarów. Zobaczymy, ile będzie łącznie przyczep. Wczoraj jeszcze brat zbierał do dwudziestej drugiej prawie. Ja, ja nie mogłem, bo mu później pomóc i musiał sobie sam dać radę. Ale jak widać, dał sobie radę. Ile miał zebrać, tyle zebrał. Tam kolega mu trochę pomógł. A dzisiaj co? Znowu działamy wszyscy. Tata zgrabuje. Ja dzisiaj zbieram, brat jest na kopcu. Troszkę się zamieniliśmy, żeby coś więcej nagrać, powiedzieć. No dobra. Widzimy się na kopcu, pokażę wam, jak wygląda pryzma. Dobra, jestem już, nie chciałem was bardzo zanudzać. To wiadomo, bardzo nic ciekawego nie było widać. Już mamy pełną przyczepę. Władek stoi. Jedziemy. Zaraz wam pokażę, jaką już mamy pryzmę. Wyjazd też mamy ciekawy z tych łąk. Ale co zrobisz?
Trzeba sobie radzić i jakoś tam trzeba jeździć. Tutaj wczoraj zbieraliśmy to wszystko. I jeszcze wczoraj to, i jeszcze dwie łąki. Yy, tu jest około trzech hektarów. I tam na jednej półtora, na drugiej hektar. No to mieliśmy dwadzieścia przyczep. Dzisiaj wiozę już trzecią. To na pryzmie mamy dwadzieścia trzy przyczepy. Znaczy dwie, trzecią wiozę. I zaraz wam pokażę, jak pryzma wygląda. Zredukujemy na trójkę. Damy napęd. Jeszcze podniesiemy sobie przyczepę, żeby nie wadzić podbierakiem, jak wjeżdżamy. Jak widzicie, pryzma już jest dosyć, dosyć ładna. Mamy sporo już. Dobra, wsadzamy sobie jedyneczkę na pierwszym zakresie. Włączamy wałek, taśmy i jedziemy sobie. Jedyneczka to taki odpowiedni bieg, więc na raz ładnie nam starcza na długość pryzmy. Tu mamy Kiszonkę z trzeciego skosu. Tak jak widzicie. Dobra, wyłączamy wiatraki. Taśmę. No i dobra. I tyle. Przyczepę mamy rozładowaną. Dzięki za oglądanie. Więcej nie będę was zanudzał. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.